Witajcie widzowie, tutaj Błękit i dzisiaj będziemy grać we Minecrafta. Zupełnie normalnego Minecrafta. Nie ma tutaj nic dziwnego. O, bonusowa skrzynia. Włączyłem sobie ją tak na wszelki wypadek. Nie wiem, po co mam creative'a. Mm, ziemniaki, przyda się, czekaj. Um, ach, zgliczowane tekstury. Założę to na głowę. Um, raz. Raz, żartowałam widzowie, to nie jest zwykły Minecraft. To jest prima aprilisowa wersja. Dwa, mogę założyć ziemniaka na głowę. Ech. Muszę go zdjąć, jest irytujący. Mm, I muszę sobie zmienić nick na jakiś, który nie zawiera mojego imienia. Nieważne. Sprawdźmy, co jeszcze jest w tej skrzynce. Masa ziemniaków. Ci odłożę na później. Dobra. Ziemniaki. I oprócz gadającego ziemniaka, który jest bardzo irytujący, hmm, zupełnie normalna zakładka. Co to jest? Nie wiem. Zobaczymy, co to robi. Taka dziwna teksturka. Zobaczymy, co to niby robi. Da, da, di, da. Um, halo? Um, gdzie jestem? Owce! Um, to nie są normalne owce. Blok ziemniaka. Um, I tych rzeczy jest dużo i w dzisiejszym odcinku sobie zobaczymy kilka z nich. I będąc w tym nowym wymiarze właśnie. I w sumie nie wiem, czemu zrobiłem ten żart na sam początku odcinka, że to jest zupełnie normalny Minecraft. Nieważne. I deptam sobie plony, które świat stworzył. To w sumie nie ma znaczenia, bo i tak wszystkie plony to ziemniaki. Bo to w końcu jest ziemniakowy świat. I pójdziemy do góry. Game Mode Creative mam. Jakby co, bo on nie umie grać na survivalu. A poza tym to ma być bardziej przegląd, choć nie do końca, bo ja sam poznaję dopiero niektóre z tych funkcji. W sumie wszystkie funkcje. Tylko u innego youtubera to widziałam, ale nigdy nie grałam w tą wersję. I tutaj, o, chmurki. Ale nie takie o te, tylko inne chmurki. Um, nie wiem, jak miałbym się dostać na survivalu tutaj na tym etapie. Ach. I chmurki ze ziemniaka. Jak wszystko. Czekaj, a co to jest?
Flotator. Co to niby robi? No i spadłem do Voida. Nie wiem, czy to się da przeżyć i co się dzieje, czy teleportujemy się niżej, czy co, ale zobaczymy sobie ten wymiar w trakcie, kiedy ja jestem na chmurce. Szkoda, że tego bloku akurat nie ma w Minecrafcie. Reszta bloków jest dziwna, ale ten blok jest wspaniały. Mam nadzieję, że Mojang doda coś w tym stylu kiedyś, choć wątpię. Ale na szczęście mamy i tak mody, a nożnica. I konsekwencją tego, że, że w ogóle to się porusza, jest brak stawiania, bo te bloki się stają entity. Zobaczę sobie na F trzy. Na co się patrzy? Nie patrzy się na żaden blok według gry. Tak w ogóle jak się nazywa ten biom. A jakaś chińska nazwa. Nieważne. Dolecieliśmy na cel. Pachmurko, mam nadzieję, że będzie się dobrze bawiła. I tu ma kolizję. Idę dalej. Dobra, Pachmurko, mam nadzieję, że kiedyś się zobaczymy. I wiem, że zanudziła to wstępem. Lol, latający ziemniak. Najważniejsza rzecz w historii ludzkości. Idę zobaczyć, co tam jest. O, pszczółki. Nigdy nie grałem, tylko widziałam, ale większość rzeczy zapomniałam. A sekcja była prawdziwa. Choć w jako że to nieważne. Po prostu nie wywołało to we mnie jakiegoś wielkiego zaskoczenia. Ametyst. Zawiodłem się, nie ma tutaj ziemniaków. Za to popchnę to wszystko. To nie powinno... Wiedziałam, to jest za dużo. Ale to... Ciach, ciach, już nie jest za dużo. To jest idealne. To... Ale tak. Z jakiegoś powodu nie mogę przynieść tego, to w ogóle nie działa. I... I jeszcze zobaczyłem te bloki. Jakieś głosy w tle. Te bloki. Parkour! Aha. Wiedziałam. To, co mówię na filmikach, jest prawdziwe. Rzeczywiście można je stawiać um, na niczym. Na powietrzu, bo nie jestem w próżni, ale wiecie, o co chodzi. Dobra, nie będę już dalej schodził, podbuduję się nimi.
Lol, spada tam ziemniak. I może będzie słychać odgłosy, ale to dlatego, że mam wszystko inne wyłączone, tylko... O, to się nie włączyło, ale... Ale no, elementy w G U I mam ciągle... Ciągle jest... Ciągle to słychać. Nie wiem dlaczego tak się stresuję, kiedy jestem na odcinkach. O, drzewko. Myślałam, że to ziemniak. Zawiodłem się. Tak. Dobra. I tymczasem idziemy do ziemniakowej wody. Zgaduję, to zwykła woda. Nie mogę jej podnieść, ale chyba tak. I zobaczmy, co jest tutaj. Hmm, a co to jest? Czy to jest normalne, czy to jest coś wielkiego? Po tym, jak ta nazwa jest podkreślona, to się nie spodziewam niczego. Um, to powinienem spotkać w strukturze, ale nie tak. Dobra. Nieważne. Mm, zniszczę to za pomocą komendy, bo nie chcę mi się z tym walczyć. I nie wypuściło nic, bo użyłem tej komendy, a poza tym nie był on zespawnowany naturalnie. On zrobi jeden item, ale on się chyba zgubił, ten item. Nie wiem, czy to dlatego, że go zespawnowali naturalnie, czy dlatego, że zniknął ten item gdzieś w wodzie. Hmm, zobaczę ten obraz. Co on robi? Ach, nie mogę na tej powierzchni. Ale mogę zawsze wybudować sobie dużą powierzchnię. Tutaj. Ten obraz będzie gigantyczny. A więc to, że teraz buduję to tak wielką strukturę, będzie ma sens. I, I ten przegląd będzie bardzo krótki, bo mam mało czasu na nagranie tego, bo muszę jakoś to zmontować, ale myślę, że się uda jeszcze kilka rzeczy zrobić. Napiszcie w komentarzu, jeśli będzie ta opcja włączona, czy... Ach, nie działa. Co wyłączyłem? To... No, napiszcie w ko... Oj, działa. Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście kolejną część tego przeglądu, czy jakiś inny przegląd z Minecrafta. Znaczy nie do końca przegląd, sam odkrywam te funkcje, ale myślę, że to i tak jest fajne. Fajniejsze niż zwykłe przeglądy, w których nawet nie ma skryptu, przez co muszę was zanudzać jakimiś wstępami. Tutaj też nie ma skryptu, ale przynajmniej tutaj też ja odkrywam. A ten wstęp w sumie był krótki. I To chyba tyle. Nie wiem, zobaczę w O B S-ie. Tak. Jeszcze pięć minut. Okej. Mam elytrę. Która chyba nie będzie mi potrzebna na Creative, ale i tak. To zwykła elytra, wiedziałam. I weszłam w końcu liście. Drewno. O, w końcu jakiś ziemniak. Dobra. A nie zwykła, a nie zwykła liście. I I na szczęście nie będzie wymagało to tak dużo montowania. A więc chyba szybko to wrzucę. I jeszcze raz lub pierwszy raz, nie wiem. Sorki, że tak rzadko wrzucam, ale zapominam, a jeśli już nagrywam, to mi odcinek nie wychodzi i się poddaję, a więc i w sumie montowanie nie to, to jest łatwe zwykle, bo tylko może wyciąć kaszel, może przyspieszyć nudną część, a więc a więc chyba to już będzie tyle. Ech. I jeszcze wspomnę jakiegoś moba na pożegnanie. E, co to jest? Nie wiem. Pożegnaj się z widzami. On powiedział to w swoim języku telepatii. I żegnajcie. O, idzie ze mną? Fajnie. Będziesz moim towarzyszem na zawsze. Dam ci na name tag. Tak, może to się wytnie, może nie, bo bo to długo. No i gdzie on zniknął? Nie mówcie, że on uciekł ode mnie. Jaki tchórz. Nieważne. Nowego przynajmniej nazwę. Znacznik. Nie wiem. Nazwę go Kowalski. Nie mam lepszego pomysłu. Żartuję, nie. Nazwę go... Nazwę go Płyta naciskowa. To, tak, świetna nazwa dla istoty. Nieważne.
I zespawnuję go tym razem na drzewku. I płyta naciskowa. Jeszcze raz pożegnaj się z widzami. Jak zwykle użył telepatii, bo nie umie gadać. I pisek, gdzie to znacznik. I żegnajcie widzowie, pamiętajcie, żeby zostawić suba, łapkę w górę i komentarz na pomysł na następny przegląd. Jeszcze się spotkam z, płyt, z płytą naciskową w drugiej części i trzeciej przeglądu. Ale na razie żegnajcie widzowie.